No i proste liczenie, panie Marcinie, 6 tysięcy pan obecnie ma za prąd, 25 tysięcy to będzie pana realna inwestycja, to widzimy, że 4 lata i z groszem, tak, jest jakby stopa zwrotu. Tu proste matematyczne liczenie, czyli nie będzie pan już płacił 6 tysięcy rocznie za prąd, a zainwestował pan 25 tysięcy w instalację fotowoltaiczną.
Mhm.
To tak w dużym skrócie na liczbach, nie?
Mhm. A o jakiej wielkości tego magazynu pan myśli?
10 kWh. To w praktyce przy pana zużyciu to nawet bym powiedział, że jest minimalnie za dużo, ale to powiem szczerze, to już lepiej zrobić tam dziesiątkę niż 5-7 kW, tylko 10 to już jest w pełni wystarczająco.
Okej, okej.
Przy tego typu zużyciu, dokładnie. Bo pan ma zużycie dzienne w okolicach 13 kWh, z czego 8 za dnia, 5 w nocy zapewne jest taki rozkład, czyli nawet ta piątka magazyn byłaby taka na styk, ale tu już idźmy w ten rozwiązanie 10 kWh będzie takie bardziej wymierne.
I co? I że 4 lata i byłoby wyzerowane.
No to jest tak na liczbach, widzi pan, no tu bez ściemy, nie?
Mhm.
To pan sam jest w stanie to wyliczyć, ja panu mówię, ile to u nas kosztuje, jakie są obecnie dotacje, które pomagamy załatwić, jaka jest ulga, więc realnie pana koszt 25 tysięcy, a 6 tysięcy pan rocznie oszczędza. Wiadomo, też ten prąd dzisiaj jest 6 tysięcy, za rok niestety obawiam się, że będzie niestety większy.